Dobra, montujemy tych batonów.
Ja lecę na drugi.
Jak ten koleś mnie wyprzedził jeden z drugim?
Szybsza lotka.
Twoja stara.
Ej, dobra, bo oni lecą na drugi. Ja lecę na trzeci.
No i git.
No nie, nie, nie. Proszę, skrzynka.
Żyjecie?
Dobra, mam PM-a i Famasa. O, on ma taktyka, dobra, idę.
Nie mam kewów. O, już mam. Ha.
Gdzie tu z taktykiem?
Zaraz do was przyjdę jeszcze parter, ten podziemia zlutuję.
Nice. Ha. <laughs> Drugi.
Ty, Fipek, chcesz taką pompę?
To tylko sobie lol. O, ale się zabudowałem w ostatniej sekundzie. Ej, strzelają.
Biegnę do was.
Nice.
Ten co strzela w ogóle. Na aimbocie. Na stacji benzynowej gość jest.
No nie wiem, przedtem kurwa miałem 6 milionów 0, a teraz on robi fragi. Ja zapominam, że wy siebie nie słyszycie.
Leżą wszyscy.
No, ogarnij sobie jakoś tesa. Dwa kawy mam.
Ej, Fipek, na tym, na parterze w tym moim budynku masz fioletową nieautomatyczną.
No. W którym budynku?
Moim. Tam.
Ok. Nie wiem, to mi zaznaczyło po prostu tak.
A tu macie w ciul lutu, nie?
Mam.
I przy tym, przy busie bojowym jeszcze jest.
Profi, masz ammo do PM-a? Kewar się pyta.
170.
To rzuć mi trochę. I do snajpy. <laughs> Mówię, że dziękuję.
Spoko.
XD.
Nie wiem, jak ten domek był lutowany, że skrzynek nie wzięli. Dobra, 100 na 100. Frak jest, cały team leży. Gitara. Siema, Krosik.
Z jakim Kamilem? Nie. Nie wiem. Nie grałem z nim jeszcze.
Idziemy stąd, czy nie? Ten kurde gada. Ja nie wiem, o co chodzi, nie?
<laughs>
Kiedy jedziemy do kebabów? Nie wiem, koło 20. Chyba że mi kupisz dodatek. A nie, Boże, przecież ja dodatku nie mam. To nie wiem, jak kupię dodatek. Do ETS-a.
No, macie ammo do pompy?
No 63. O, Neku przyszedł, patrz. Trochę za późno.
No to na następną gierkę.
Po co lepiej bez niego idzie? No powiedz mu, żeby tego nie pił, bo tam jest ten samochód.
Nie pij. No i wypił. No, bo samochód tam był.
Ale przerobili ten most, inaczej jest zejście teraz tu. A nie, dobra. Nie zauważyłem wcześniej. Cześć YouTube test, siemano. Ale Akbar. Ej, ze skalistych nikt nie idzie? Serio? Czy widziałem YouTube Rewinda? Tak.
I oczy mi krwawiły.
Macie rakiety?
Ale zobaczę. O, masz tutaj leżą.
O lul.
<laughs> Nie mam więcej. Ej, witam, będę mógł później dołączyć? Nie wiem, ale myślę, że opis streama wie. Ja mam małe kewy, jak coś to mogę wziąć, bo mam slota. Jeszcze. Fipek, ty masz małe kewy?
Ja mam 3 apteki.
A.
W ogóle zawsze są 3 skrzynki.
Zawsze są trzy skrzynki, bo jest 100% respawn skrzynek w tym sezonie.
No wiem, ale w sensie zawsze są 3 skrzynki jeszcze nie otwarte. O.
A.
<laughs>
Czy możesz moderatora? A znasz regulamin streama? Bo wiesz, moderator musi znać regulamin i przestrzegać go przede wszystkim.
Dobra, biorę duże poty chyba, bo to są jeszcze dwie.
Bo to moderator. To wiesz.
Bo apteki to tak.
Ja mam 6 małych, nie?
Chodźmy do strefy.
Co ja, bo w krzakach patrzę, czy coś jeszcze jest. Bo tu się w krzakach itemy jeszcze respią. No już zebrane wszystko. Dobra, full drewno. Mam 6 już.
O.
<laughs> Kolejny duży. To czemu Gaming War, Gaming War?
Ojej, napisałem, że przykro mi, ale nie. Ale napisałem do tego typa, nie do tego drugiego.
A.
<laughs> Fipek ma jakoś moda. What the fuck. Ten typ to jest jednak dobry.
No Fipek ma jakoś moda? No bo przestrzegał regulaminu streama, no.
<laughs>
Czy można z nami bez mikra zagrać? Jedna osoba może zagrać aktualnie. To jest Kefro, bo przychodził na streama już od dawna. I wybłagał. Myślę, że wspierającego powinien jeszcze kupić. Co on tak daleko jest?
W strefie.
O, Stefan. Ha.
Serio? Gdzie?
No. No to pytałem YouTube test, czy możesz, czy znasz regulamin streama. No moderator musi znać regulamin streama. I go przestrzega, nie?
A jak rozwalę bronią podłogę i pod skrzynką, to też wypadnie?
Co czy? Tak.
To rozwalam to.
Drewna tu trochę zostało. Nie mogę oznaczyć. A to Fipek walić, ty. Ej, zrzut mi na łeb spada, nie?
O lul, epicka pompa chyba. <laughs> Ale fakt. Wiedziałem, żeby otworzyć tą skrzynkę. Kumasz to? Tak, tylko niebieskimi trapą. Dobra, ale nie oznaczajcie tym, bo wtedy myślicie, że jest przeciwny.
Dawaj.
Ej, są tu, na wodzie.
Ja pierdolę. Masz RPGa fioletowego, nie? Tyle strzelania.
<laughs> Amo tam mi rzuć.
Tyle strzelania, nie? Tu masz... Ej, tu jest jeszcze drewno w tym kwadracie.
Ja już mam 3 duże.
Drewno tu jest w kwadracie. Bo z lamy zostało.
Masz drewno, kefor. Nie mam RPG. Znaczy nie mam snajpy, a chyba się RPG mam.
Chodźcie do strefy. Ej, bo idziecie ze strefy. A za minutę będzie leciało.
Chodź do strefy, kefor. Zapomniałem znów, że nie słyszą.
Tam są goście. Chodźcie na N. Najlepiej. Ej, nie otwierajcie tej skrzynki. Powiedz mu, żeby nie wchodził do tego budynku.
Nie wchodź tu do tego budynku.
Tam, gdzie jest pułapka, może się nadzieją goście. O, Skar. Ha, lol.
W sensie nie wchodź do tego budynku, bo skrzynkę zostawił i trapa, żeby się tam ci nadziali.
Tam pułapkę zostawiłem, żeby nie... Powiedz, jaki regulamin. A po co ja mam mówić, jak jest w opisie napisane? Ej, bo się wbijamy w dwa teamy tak w sumie, nie?
Patrz, jeszcze został walny typowi. A kurde, nie dostał.
Super. Dobra ściana na pewno by mnie ochroniła. Ty Fipek, bo na górce jest gościu jeszcze, uważaj, chodź.
120.
Mhm.
Dostał. Walam RPG. No to tu na ludzi wali. Piję dużą drugą. To jest duża.
Nie mogę go jeszcze trafić, nie? On ma biało. Nareszcie.
Wszyscy?
Nie wiem, on był powalony jeszcze, chyba że ty zabiłeś.
Dobra, tu macie dużą potę.
Ej, RPG złoty zostawiłeś.
No wiem, nie biorę RPG. Choć bo mam miejsce. O, ktoś strzela ze snajpy. Profi, daj kewika temu kefowi.
Wow! Sorry! <laughs> Nie chciałem, już mu rzucam.
Skąd on strzelił?
Z W gdzieś. Ale gdzie dokładnie to nie wiem. Weź mu powiedz, że tu leży, bo nie mogę oznaczyć tych kewów.
Tam jest za strefą jest jeszcze jeden.
Będę mógł zagrać na ostatniej.
Chodź na górkę, tak, możesz, będziesz mógł, Niko. Ej, Kefor, tam masz kewę, weź mu powiedz, że ma kewę.
Kewę masz tam gdzieś, kefa.
I chodźcie na znaczniku i chodźcie na górkę, bo mamy strefę tutaj. A, tu ma dużego jeszcze na górze.
Idź i chodź na górkę.
A na górce ma jeszcze dużego.
No i na górce masz jeszcze dużego.
Ty, bo tam skrzynka jest ciągle, ciekawe czy się w nią wpieprzą.
Którą?
No tam, bo tam ta skrzynka została w tym budynku, nie? Co ja pułapkę dałem.
A to ja nie do ciebie mówię, który. <laughs>
A, jeden kolej został.
Tak, o lol, to jest ten.
No. Dobra. Sorry, nie chciałem.
Raszujemy to?
<laughs>
Dawaj, raszujemy takie. Ostatni. No. Dawaj na no scope, profi. Tylko jak ktoś jeden stada, to już zabijmy go normalnie, bo nie chcę już przypominać.
Ale no scope. Ha. On powie do profiego.
Ło, dobra.
Co? Dobra, normalnie lecimy.
Lol. Zła, ej, podnoś, niech on mnie podnosi. Krefor!
I on steda. Loa ma, loa ma.
Ja mam 3-1 dedłem. <laughs> Lol. On się uleczył, ej, nie bij go z tak, co on robi? Boże, czy on nie widział, że on się uleczył?
Dobra.
On cały czas je rybki, co wy robicie, kurwa?
Bo on rybki jest ciągle, nie?
Pułapki nie masz? Okej.
No jest, no strefę.
Nice.
Gdzie?
Boże. GG. Fuck.
Ale to był stres.
A jednego fraga miałem, nie?
A ja trzy.
GG. Dawajcie do lobby.